Czekaj, mówiłem wcześniej, że jesteśmy w Korei na którymś filmiku?
Nie wiem, stary, nie oglądam twoich filmów.
Siemano, dzisiaj gotujemy jedno z najpopularniejszych dań kuchni koreańskiej, czyli tteokbokki, toboki, taboki, kluski ryżowe. Jest to bardzo fajne danie, będzie na ostro zrobione z wołowinką. Będzie to modyfikacja przepisu pana Pai Jong-wona, czyli koreańskiego mistrza prosto z Korei, który jest odpowiednikiem naszej takiej Magdy Gessler. Oczywiście modyfikacja przeze mnie, tam w jego przepisie nie ma wołowiny, jest jajko, jakieś crisp fisze. Nie wiem, czy to w ogóle u nas jest dostępne. A po drugie mi to nie smakuje, bo raz to jadłem, więc robię moją wersję. Mamy tutaj takie składniki jak kluseczki ryżowe, bardzo fajne, mega polecam. Prosta sprawa, bo po prostu się to wrzuca do woda i zobaczycie zresztą, jakie to jest fajne, proste i przede wszystkim pyszne. Ja będę dodawał do tego wołowinkę, ona będzie podduszona leciutko na sam koniec, bo to jest polędwica wołowa, bardzo dobra część z wołowiny i to zobaczycie, będzie takie niam, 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 niam. Dalej co my tutaj mamy? Pasta gochujang, Wam już troszeczkę znana, pikantna, fajna, dodatek must have w kuchni koreańskiej. Sos sojowy również znany. Mówię o tym, co będziemy używać, bo reszta tutaj jest tylko dla ozdoby. Kukurydziany syrop, marcheweczka, czosnek, cebula, mamy wodę, mamy cukier i tutaj olej sezamowy, zapomniałem sezamu, żeby posypać, więc damy troszeczkę tego oleju i będzie git. Jest też nowy rok, ja w święta mam urodziny, więc przybyły mi nowe noże w sumie od moich serdecznych przyjaciół, więc bardzo Wam dziękuję za te noże i właśnie teraz je pierwszy raz używam na filmikach. Wcześniej kroiłem, są tak zajebiście ostre, że dotknąłem, już się zraniłem. No papier tak, a rękę to już w ogóle. Nagrzewamy patelnię. Tak jak już wspomniałem, to będzie na podstawie przepisu tego ziomeczka z Korei. Te kluski, jeżeli byście chcieli robić w domu, bardzo słaba szansa, że Wam wyjdą takie jak kupne. Jest to bardzo ciężkie do powtórzenia, więc mówię, nie róbcie tego w domu, nie marnujcie na to czasu. Taka paczka około, nie wiem, 10 zł. Jeżeli widzicie to w sklepie, kupcie dwa opakowania. Naprawdę warto. Ja zapomniałem, z tym składnikiem jest, raz jest dostępny, raz nie jest dostępny i szczerze dzisiaj po prostu zapomniałem z chaty, byliśmy umówieni na nagrywki. Zrobiłem dzisiaj 70 km, żeby to dostać, a finalnie zajechałem na chatę i wziąłem z domu. Zaczynamy. Woda, 900 ml, najwyżej będziemy dolewać. Zakładamy, że to się zmieści. Przepis będzie taki, że te kluseczki będą nie takie oblepione tym sosem, chociaż bardzo takie lubię. Bardziej celujemy tą wodnistą konsystencję, ale będzie ok. Ogólnie jest bardzo dużo tych przepisów, można robić na różne sposoby, z czym sobie chcecie, ale to jest moja tutaj propozycja. Zobaczycie, wyjdzie przekozacko.
Kluseczki wrzucamy już do tej wody, która się w miarę tutaj nam już podgrzała. Zobaczymy, czy to naczynie podoła temu zadaniu. Ja to robię na patelni, tak wybrałem, wy to możecie zrobić w garnku dowolnie. Większość składników już sobie troszeczkę szybciej przygotowałem, na przykład tą wołowinę, ja wcześniej takiego batona z niej zrobiłem, wsadziłem do zamrażarki i pociąłem w plasterki, miały być jeszcze cieńsze, ale wyszło tak jak wyszły o mniej więcej takie, miały być jak do od pota, ale wyszło jak wyszło. Wczoraj ją kupiłem, bardzo świeżutka, fajna wołowinka od gościa po schodkach Gdynia. Pozdrawiam panie z Gdyni, z Redłowa, z rynku. Bardzo dziękuję za przepyszne, świeżutkie składniki i za to, że mnie followujecie i oglądacie. Dobra, zaczynamy od największej kosy. Koniec wygłupów, lecimy na poważnie, kroimy na pół cebulkę. No i w sumie pół cebulki użyjemy, ja sobie tutaj w takie pióreczka. Ej, zobaczcie, jak to idzie. Pamiętacie, jak kroiłem boczek i to ledwo co się kroiło, to już się skończyło. Profesjonalne noże, profesjonalne podejście. Zobaczcie, jak ten kanał się zmienia. Ile sprzętu przybyło. Gdynia, wszystko full opcji. Lecimy z czosnkiem, oczywiście czosnek polski. Dajemy 3 ząbki, bo 4 to by wampira zabiło. Przez praskę tego nie przepuszczam, żeby jak najwięcej smaku było. W ogóle ostatnio zauważyłem, że jest was już 105 followersów. Bardzo dziękuję za wszystkie followy, za zaufanie, że oglądacie moje filmiki. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji i do zostawienia lajka. Czosneczek jaka tak sobie o mały włos. Ale przeginka, nie? Przykozaczyłem ogólnie. Sobie tak go mniej więcej posiekam, postaram się jak najdrobniej, ale wyjdzie jak wyjdzie. Ja zazwyczaj staram się kroić czosnek. Zauważcie, jak robicie przez praskę, bardzo dużo zostaje jeszcze tamtego czosnku i warto zużyć go całego dla smaku i zero waste. Zobaczcie, chwila, mamy posiekane. Jeżeli ktoś nie lubi tego robić, można również sobie kupić pastę czosnkową. Bardzo fajna, chemiczna, chińska. Polecam. Sorry, dzisiaj jest dzień na opak. Polecam, nie kocham Was. <laughs> Zobaczcie, chwila, posiekany czosneczek, petardunia i lekki bałagan, ale to nic. Szukamy łyżki, którą wybrać. O, zobaczcie, w każdym domu, kojarzycie tego przyjaciela? <laughs> W każdym domu musi być. Musicie widzieć, co nakładacie. Ja akurat dzisiaj skorzystam z tej. Zwiększymy trochę tutaj parę, bo one się za mało przyjaźnią tu ze sobą, tak jak powinny. Tutaj właśnie tak sobie je dziabiemy, żeby się troszeczkę rozkleiły, ale będzie jedzonko. Słuchajcie, dzisiaj jest godzina 21 prawie, jestem tylko po śniadaniu i po zapiekance, więc na pewno zjem ze smakiem i czekam na tą kolację jak na zbawienie. Dobra, zmniejszamy troszeczkę ogień i dodajemy odpowiednio tak 50 ml sosu sojowego, ciemnego, jasnego, obojętnie, sos sojowy. Dajemy siup. Cukier. Mamy tutaj 70 gramów cukru, siup.
Troszeczkę syropu kukurydzianego, tak na oko, mniej więcej chluśnijmy, dajmy chlusta. Powinno się dać około łyżeczkę. Syrop kukurydziany daje takiego fajnego smaku, zobaczycie, jeżeli sobie zrobicie z syropem, a potem bez, to zobaczycie, że jest różnica. I teraz tak, odpowiednio lecimy z pastą gochujang. Tutaj na gramy się nie będę rozdrabniał, powinno być tak około 80 gram, ja tutaj wrzucam tak jak leci, 4-5 łyżek myślę damy na taką porcję. Pamiętajcie, że w opisie jest cała gramatura, na te 500 gramów klusek będzie wszystko przygotowane, więc się nie martwcie, wszystko będzie w opisie. Przypuszczam, że to będzie dosyć ostre z tego względu, jeżeli chcecie mniej ostre, to dajcie troszeczkę mniej tej pasty, nią sobie też podbijamy tą ostrość i tak to właśnie wygląda. Wrzucamy cebulę, szczypiorek, który mam tutaj przygotowany, będzie na koniec, na wykończenie, nada nam smaku. I tak samo robimy z czosneczkiem, wrzucamy wszystko, siup. I lecimy jeszcze z marcheweczką. Postaram się ją pociąć na takie fajne paseczki, zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Dobra, marcheweczka również wlatuje. No i mieszamy, żeby tutaj nam te składniki się troszeczkę połączyły. Można również przyjąć taką wersję, że sobie tutaj wszystko wrzucacie, mieszacie i wsypujecie. Ja akurat postanowiłem tak zrobić, że tutaj na patelnię. Uwaga, pierwsza próba smaku. Przegiąłem z ostrością. Dosyć ostre, ale wyszło fajnie. Jak już macie wszystko wrzucone, wymieszaliście około 15 minut, niech to tam się zaprzyjaźni wszystko i wymiesza. I jednocześnie niech te kluseczki dojdą, możecie sobie za te 10-15 minut wyjąć jedną, spróbować, czy już pyszna jest i nasiąknęła tym naszym pięknym, smacznym sosikiem. Czekamy, aż się zredukuje, do zobaczenia za chwilę. Po około 10 minutach danie jest gotowe, więc wrzucamy wołowinkę. Tak jak mówiłem, będzie to danie z wołowinką. Ja po prostu kładę tak te plasterki i dosłownie minutka, dwie, niech to sobie tutaj chwilę pobulgota i będzie gotowe. Tak jak mówiłem, jest to wersja typowo koreańska, czyli taka troszeczkę konsystencja z zupy. Dałem 900 ml wody. Jeżeli chcecie taką konsystencję mniej zupiastą, to dajcie 800 ml wody, będzie trochę lepiej, jeżeli tak wolicie. Będzie jeszcze druga wersja, czyli tteokbokki, ale w wersji serowej. Istny, przyjemny komfort, foodzik prosto z Korei. Mało tego, będziemy jeszcze robić drugą wersję tych kluseczek, tak jak na opakowaniu. Proszę bardzo. Czyli takie oblepione tym sosem, tak jak robiłem kurczaka, wiecie, ta skrobia ziemniaczana, że to było takie w tym sosiku przytulone. To tutaj mówiłem, konsystencja bardziej zupki, ale zobaczycie, również to fajnie wygląda. Mięsko już się ścięło, mówiłem dosłownie 2 minutki, żeby ta wołowinka tutaj troszeczkę się ścięła, ale żeby była jednocześnie półsurowa. Wyłączamy palnik i lecimy z programem.
Do tego będzie mieszanka furikake do posypania. Lecimy z tematem, tyle wystarczy. I szczypioreczek. Bardzo proszę, oto moja propozycja na tteokbokki koreańskie w sosie gochujang z dodatkiem wołowiny. Pamiętajcie, że u mnie na kanale znajdziecie różne przepisy z kuchni azjatyckiej, więc zapraszam. Próba smaku, lecimy. Kluseczka, sosik. Pycha. Zobaczcie, mięsko. Dobrze to wygląda. Próba mięska. Bardzo dobre danie, mega polecam, spróbujcie w domu. Ja bym miał opisać te danie, jest to bardzo pyszne danie. <laughs> Ja miał opisać te danie, jeżeli chodzi o smak. Jest to przede wszystkim pikantne i słodkie danie. Pikantne przez tą pastę gochujang, a słodkie przez oczywiście cukier i resztę składników, które daliśmy. Wyszło naprawdę bardzo dobrze. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, za wasze subskrypcje i łapki w górę. Zapraszam do sekcji komentarzy i dajcie znać, czy wam wyszło w domu.